Hej, witam Was na kanale HighCar, z tej strony Michał i zapraszam na test Nissana Qashqai'a. Jeśli ktoś w miarę interesuje się motoryzacją od kilkunastu lat, to na pewno wie, że w dwa tysiące siódmym roku to właśnie Nissan z modelem Qashqai zapoczątkował modę na crossovery. Jednym może się to podobać, a drugim nie, ale prawda jest taka, że teraz praktycznie każdy producent ma w swojej gamie crossovery i to już często od najniższego segmentu, jak Toyota z modelem Aygo Cross. Dzisiaj zaprezentuję Wam już trzecią generację Qashqai'a, która pewnymi aspektami stara się nawiązywać już nawet bardziej do S U V-a. Zacznijmy jednak jak zwykle od koloru. Jak widzicie, mam tutaj piękny niebieski lakier o nazwie niebieski. Tak, po prostu niebieski. A sama gama kolorów jest wystarczająco zróżnicowana i kilka z nich można wybrać z czarnym dachem. Z przodu w oczy od razu rzuca się dosyć agresywna stylistyka z nowym projektem świateł w takim kształcie przewróconej literki V, który poniekąd powtarza się również na grillu. Po bokach mamy też prawdziwe przeloty powietrza do kół, nad którymi znajduje się mało widoczny napis Qashqai. Fajny akcent. Z profilu widzimy trochę chromu w dolnej części linii okien, a także efekt pływającego dachu uzyskany dzięki takiemu, nazwijmy to, przeszkleniu słupka C. Mamy też dosyć subtelne czarne nakładki na nadkola oraz drzwi i napis za przednim kołem zdradzający napęd tej wersji, o którym później. A mówiąc o kołach, to pewnie zauważyliście, jak ogromne są tutaj felgi. Są one bardzo ładne, czarno-srebrne i mają aż dwadzieścia cali. Tak, dwadzieścia cali w Qashqaiu. A, no i są tutaj opony dwa trzy pięć na cztery pięć. Rozmiary zaczynają się od siedemnastu cali, a każda wersja w podstawie ma inne. Z tyłu dzieje się najmniej. Jest lekki spoiler, design świateł nawiązujący delikatnie do tych przednich, a także sporo czarnego i szarego plastiku na zderzaku, pod którym kryje się pojedynczy wydech. System bezkluczykowy działa tak samo jak w Kiach, czyli za każdym razem musimy naciskać przycisk na klamce, przynajmniej tutaj jest on pomalowany na kolor nadwozia. Przechodząc do wymiarów, Qashqai długością, szerokością i rozstawem osi dobrze wpasowuje się w crossovery segmentu C, ale jego wysokość prawie stu sześćdziesięciu trzech centymetrów powoduje, że przy pierwszym kontakcie sprawia wrażenie już nawet bardziej S U V-a. Prześwit wynosi tutaj osiemnaście centymetrów, a masa zależnie od napędu zaczyna się od tysiąca trzystu trzydziestu kilogramów. Natomiast w przypadku wersji e-Power prześwit zmniejsza się o pięć milimetrów, a masa własna zaczyna się już od tysiąca sześciuset dwunastu kilogramów. Średnica zawracania jest taka sama z wynikiem jedenastu i jednej dziesiątej metra. Od wersji Tekna w standardzie dostajemy automatyczną klapę ze sterowaniem bezdotykowym.
Skrywa ona bagażnik o pojemności czterystu trzydziestu sześciu litrów, który wydaje się być całkiem ustawny, ale jego pojemność różni się w zależności od wersji. Jest on dobrze wykończony. Ma dwa haczyki na reklamówki, gniazdo dwanaście woltów, a także takie dwie wnęki po bokach. Próg wyładunkowy jest tutaj zerowy, a podłoga dzieli się na dwie osobne części, z czego jedną możemy postawić do pionu, co może pomóc w układaniu bagaży. Możemy ją też całkiem wyjąć, co faktycznie zwiększy wysokość bagażnika, ale zostaje taki plastik na środku i garb przy kanapie. Pod tą dolną podłogą mamy organizer, a za tym dziwnym plastikiem kryje się po prostu akumulator. Między podłogami za to nie mieści się półka, która jest no taka bardzo solidna. Kanapę możemy złożyć z pozycji bagażnika, a pojemność rośnie nam wtedy do około tysiąca pięciuset litrów i nie tworzy się żaden uskok. Z klapy za pomocą przycisku możemy też zamknąć cały samochód. Zanim przejdziemy na kanapę, posłuchajmy jeszcze dźwięku zamykania drzwi. Z przodu w porządku, ale z tyłu dźwięk jest strasznie pusty i drzwi są bardzo lekkie. Przynajmniej zakrywają całe progi. Plus też dla nich, bo nie widziałem jeszcze szerzej otwierających się drzwi, dzięki czemu z łatwością wchodzimy na kanapę czy wkładamy fotelik. Mam metr siedemdziesiąt dwa i siedząc sam ze sobą mam sporo miejsca przed kolanami. Pod fotel opuszczony maksymalnie, za bardzo nie da się wsunąć butów przez takie wzniesienie w podłodze, a nad głową mam cztery palce wolnej przestrzeni. Kanapa jest lekko wyprofilowana, są wejścia Isofix, a zagłówki regulują się w takim stopniu. Na środku otwierany miękki podłokietnik z dwoma uchwytami na kubki, które są jednak strasznie płytkie. Drzwi wykończone są kiepsko. Na górze całkiem twardy plastik. Niżej faktycznie mamy fragment miękkiej skóry z przeszyciem i chromowane akcenty, ale podłokietnik, mimo że wygląda ładnie i jest obszyty skórą, to jest okropnie twardy. Już ten fragment skóry powyżej jest bardziej miękki, co jest bez sensu. Na plus, że wokół przełącznika szyb nie ma samego piano black, tylko jest taki ładny, ozdobny plastik, a kieszenie są ani duże, ani małe. Tył fotela jest miękko obszyty skórą, są gazetowniki, A na środku nawiewy oraz wyjście U S B, jedno C, drugie A. Tunel centralny jest tutaj spory, przez co środkowy pasażer musi siedzieć w lekkim rozkroku, ale ogólnie jest wygodniej niż się spodziewałem. Przejdźmy do przodu, gdzie widzimy kolejną rzecz, która kieruje Qashqaia bardziej w stronę suwa, a jest to pozycja za kierownicą. Siedzimy tutaj naprawdę wysoko, zdecydowanie bliżej pozycji w RAV cztery niż na przykład w Mazdzie C X trzydzieści, ale też tutaj pierwszy raz miałem problem ergonomiczny. Jak widzicie, pomiędzy lusterkiem a ekranem głównym jest dosyć mała przestrzeń i to właśnie przez lusterko, które jest bardzo nisko zamocowane. Ja przy moim no, mało imponującym wzroście i fotelu opuszczonym maksymalnie, lusterko miałem już praktycznie na linii horyzontu. A do tego obudowa wszystkich czujników za szybą jest ogromna, co mocno utrudnia widoczność sygnalizacji świetlnej. Same fotele są całkiem wygodne. Mam wersję Tekna Plus, więc są one w całości skórzane z perforacją w środkowej części i ładnym wzorkiem. Tapicerki różnią się też w zależności od wybranej przez nas wersji wyposażenia. Oparcie jest ok wyprofilowane, tak samo jak siedzisko, które w dodatku jest wydłużone i dobrze podpiera całe uda. Wersja Tekna Plus zawiera oba fotele regulowane elektrycznie w ośmiu kierunkach z czterokierunkową regulacją odcinka lędźwiowego, a także pamięcią ustawień dla kierowcy wraz z opcją komfortowego wsiadania i wysiadania. Oba fotele mają też masaż ustawiony przez ekran główny i jest on naprawdę mocny. I plus za regulację wysokości mocowania pasa. Deska rozdzielcza wygląda nowocześnie i całkiem elegancko, tym bardziej z tym dwukolorowym wykończeniem, ale też nie jest jakoś przesadnie futurystycznie, dalej mamy kilka fizycznych przycisków. Dość futurystycznie wygląda za to kierownica, która po bokach i na dole jest lekko spłaszczona, a także ma sporo prostych linii. Trzyma się ją dobrze, jednak jest dosyć twarda, ale przynajmniej ma zwykłe fizyczne przyciski. Za nią znajduje się ekran zegarów cyfrowych o przekątnej dwunastu i trzech dziesiątych cala i dobrej rozdzielczości. Działa on całkiem płynnie, ma dwa motywy wyświetlania informacji, a na środku kilka możliwości prezentowania różnych danych, takich jak przepływ energii, spalanie czy wyświetlanie mapy nawigacji, które jednak działa tylko wtedy, kiedy mamy wyznaczoną trasę. Bez niej, co dziwne, jest tylko zwykły kompas. Za jego pośrednictwem wybieramy też sporo ustawień pojazdu.
Na szybie wyświetlany jest natomiast ekran head-up o przekątnej niecałych jedenastu cali, prezentujący prędkość, ograniczenia prędkości, a także działanie tempomatu i wskazówki nawigacji. Na środku mamy główny ekran multimediów o przekątnej dwunastu i trzech dziesiątych cala i dobrej rozdzielczości. Oparty jest on na widgetach, czym lekko przypomina nowy system grupy Stellantis, na przykład z D S A cztery. Możemy dostosować ekrany pod siebie, kombinując z kafelkami o różnych rozmiarach. Po lewej stronie zawsze zostaje taki pasek z ikonami przenoszącymi nas do poszczególnego podmenu. Jak widzicie, działa to całkiem szybko, a grafiki są w porządku. Jest tutaj też asystent głosowy Alexa, no ale w Polsce nie działa. Pod ekranem mamy też parę fizycznych przycisków funkcyjnych i pokrętło głośności. System obsługuje oczywiście Apple CarPlay i Android Auto. CarPlay wyświetlany jest na pełnym ekranie, tylko zostaje ten pasek skrótów i działa bardzo dobrze, a połączenie jest bezprzewodowe. Jeśli chodzi o audio, to mam tutaj standardowy w wersji Tekna Plus system Bose z dziesięcioma głośnikami, który gra dobrze i czysto, ale ma bardzo mało ustawień, w których nie możemy nawet wybrać poziomu średnich tonów. I trochę brakuje mu do innego systemu Bose z nowych Mazd. Od wersji N-Connecta dostajemy też zestaw kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, który wygląda w porządku. Rozdzielczość może nie jest najwyższa, ale wszystko dobrze widać i linie skręcają się na obu widokach wraz z ruchem kierownicy. Poniżej znajduje się fizyczny panel dwustrefowej automatycznej klimatyzacji, który jest naprawdę przejrzysty i prosty w obsłudze. Pod nim mamy wejście dwanaście woltów i ładowarkę indukcyjną, która jednak sprawia, że telefon się strasznie nagrzewa. Na środku jest kilka przycisków, w tym autohold, który zapamiętuje się po zgaszeniu silnika, przycisk e-pedal oraz E V, a także przełącznik trybu jazdy. Znajdują się one obok wybieraka kierunku jazdy, sterowanego oczywiście elektronicznie. Nad lewym kolanem jest jeszcze kilka przycisków funkcyjnych, a na podsufitce przełącznik od sterowania ogromnym szklanym dachem, który nie jest otwierany. Z przodu Qashqai jest dobrze wykończony. Góra deski rozdzielczej jest miękka, dopiero na podszybiu twardy plastik. Na jej frontowej części mamy skórę z przeszyciem, a pod nią ten sam ozdobny plastik, który widzieliście na tylnych drzwiach i chromowana listwa. Boczki konsoli centralnej również obszyte skórą z cienką warstwą pianki, a jego górna część wykończona ozdobnym plastikiem. Dopiero plastik wokół uchwytów na kubki i podłokietnika jest gorszej jakości. Sam podłokietnik nie jest jakiś przesadnie miękki, a do tego brakuje mu regulacji wzdłużnej. Przednie drzwi są również lepiej wykończone od tylnych. Na górze mamy leciutko uginający się plastik, poniżej miękki fragment obszyty skórą, trochę chromu i podłokietnik, który jest super miękki, chociaż nie w całości. No i jeszcze więcej tego ładnego dekoru wokół przycisków. Na szczęście nie ma tutaj za dużo piano black, znaczy ono jest, ale nie jest takie narzucające się, co na plus. Dobra, to zobaczcie jeszcze schowki i idziemy pod maskę. Gama silnikowa Qashqaia nie jest rozbudowana. Mamy jeden silnik benzynowy, czterocylindrowy o pojemności jeden i trzy dziesiątych litra i mocy stu czterdziestu koni mechanicznych, połączony tylko ze skrzynią manualną. Jest też mocniejszy wariant tego silnika, z mocą podniesioną do stu pięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych. Może on być połączony z manualem lub bezstopniowym automatem, a także z napędem na cztery koła tylko w przypadku automatu. Jednak od niedawna dostępny jest też całkiem nowy napęd nazwany przez Nissana e-Power, generujący moc stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych i moment obrotowy aż trzystu trzydziestu niutonometrów, o którym opowiem Wam więcej podczas jazdy.
Zacznijmy jednak od sprawdzenia jego osiągów. Nissan deklaruje, że Qashqai e-Power do setki przyspieszy w siedem i dziewięć dziesiątych sekundy. Zobaczmy, jaki czas udało mi się osiągnąć. Jak widzieliście, według prędkościomierza i stopera pierwszą setkę udało mi się osiągnąć w osiem i dwie dziesiąte sekundy, a według aplikacji bazującej na G P S-ie zajęło to o pół sekundy więcej. To przejdźmy teraz do tego, co tak naprawdę kryje się pod nazwą e-Power. Jest to hybryda szeregowa, działająca tak jak na tej grafice. Wykorzystuje ona silnik elektryczny jako jedyne źródło napędu na koła, a silnik spalinowy pełni tutaj tylko i wyłącznie funkcję generatora energii, która przechowywana jest w baterii i przekazywana do silnika elektrycznego. Dlatego też przy podawaniu mocy samochodu liczą się tylko parametry silnika elektrycznego, zupełnie inaczej niż w hybrydach równoległych, znanych głównie z Toyoty. Więc to, że silnik spalinowy generuje moc stu pięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych, nie ma tutaj znaczenia dla samych osiągów, które są naprawdę dobre i podczas codziennego ruchu nie czuć braku mocy. Jeździ się tym trochę jak samochodem elektrycznym, pod takim względem, że Qashqai płynnie przyspiesza, ale na pewno nie można tutaj mówić o takiej samej responsywności jak w elektrykach. Po kickdownie silnik elektryczny od razu napędza koła, jednak robi to mało skutecznie, a pełna moc pojawia się dopiero kiedy silnik spalinowy wejdzie na wyższe obroty i zacznie dostarczać więcej energii. Za to kiedy jedziemy już z włączonym silnikiem spalinowym, reakcja na gaz jest prawie natychmiastowa. Więc ogólnie w tym aspekcie odczucia są bardziej zbliżone do hybrydy równoległej niż do pełnego elektryka. Po przejściu w tryb sport same odczucia się zbytnio nie zmieniają. Dopiero po dokładnym obejrzeniu tych prób dynamicznych zauważyłem, że silnik spalinowy włącza się chwilkę szybciej niż w trybie normal. Za to, jak mogliście usłyszeć, charakterystyka silnika ma znaczenie w przypadku dźwięku. Jest to silnik trzycylindrowy, co słychać głównie jak motor jest zimny lub przy maksymalnym przyspieszaniu.
A jak wygląda druga strona medalu i ekonomia jazdy? Wyjątkowo zacznę od spalania przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę, które wyniosło pięć i pół litra na sto kilometrów, co nie jest jakimś rewelacyjnym wynikiem, tak samo jak spalanie na autostradzie przy stu czterdziestu z wynikiem osiem i pół litra. Tutaj już większą rolę odegrała pewnie wysokość Qashqaia i masa własna tej wersji. A nie zacząłem jak zwykle od spalania w mieście, ponieważ osiągałem tak różne wyniki, że trudno było mi ustalić taką średnią wartość. Zwykle oscylowały one w granicach pięciu do sześciu litrów na sto kilometrów, ale potrafiły wynieść też ponad dziesięć litrów, czy spaść nawet do trzech litrów. Podczas jazdy moją standardową trasą po mieście o późnej porze przy małym ruchu udało mi się osiągnąć spalanie trzy i pół litra na sto kilometrów, ale jadąc w poniedziałek rano w większym ruchu po pierwszych kilometrach spalanie wyniosło prawie dwanaście litrów, a po zakończeniu trasy spadło do siedmiu i pół litra. Podczas całego testu i przejechania nieco ponad trzystu pięćdziesięciu kilometrów Qashqai spalił mi sześć i sześć dziesiątych litra na sto kilometrów i muszę przyznać, że spodziewałem się trochę niższego spalania. Cały czas jeździłem też w trybie e-pedal, który mocno odzyskuje energię z hamowania. Jednak niestety po odpuszczeniu gazu samochód zwalnia do okolic dziesięciu kilometrów na godzinę, ale do zatrzymania musimy już użyć pedału hamulca. A na przykład w Kia Niro E V działa to do zera. Zobaczmy teraz, jak Qashqai poradzi sobie na nierównej drodze. Tutaj byłem bardzo ciekaw, jak poradzi sobie na tak ogromnych felgach i nie było źle. Od razu czuć, że zawieszenie jest zdecydowanie bardziej nastawione na komfort, a w wersji Tekna Plus zamiast belki skrętnej z tyłu dostajemy zawieszenie wielowahaczowe. Mniejsze nierówności wybiera ono dobrze, ale jak trafimy na większą dziurę czy krótką poprzeczną nierówność, to wtedy zdecydowanie je poczujemy. Niestety duża felga to też mały profil opony, która sama w sobie potrafi zamortyzować sporo nierówności. Układ kierowniczy chodzi bardzo lekko, a zmiana trybu jazdy wpływa na niego naprawdę minimalnie, co w połączeniu z lekko bujającym się nadwoziem sprawia, że Qashqai jeszcze bardziej nawiązuje do S U V-ów niż do crossoverów i czuć, że nie został stworzony do szybkiego pokonywania zakrętów. Wyjedźmy teraz na autostradę.
Tutaj Qashqai radzi sobie poprawnie. Jest przyzwoicie wyciszony od podwozia i trochę słabiej pod względem opływu powietrza. Od wersji Tekna w standardzie dostajemy też ProPilot Assist, czyli już tak naprawdę aktywny tempomat starający się iść w ślady Travel Assista z grupy Waga. Samochód w połączeniu z nawigacją odczytuje znaki i sam dostosowuje do nich prędkość, jednak raz, że zdarzają mu się błędy, jak na przykład osiemdziesiątka na autostradzie, a dwa, że w odróżnieniu od Travel Assista zwalnia dopiero za znakiem, co jest już przekroczeniem przepisów. Na szczęście w ustawieniach można tę funkcję zmienić i wtedy samochód za każdym razem pyta nas o potwierdzenie odczytanego znaku. Na wzór Travel Assista Qashqai zwalnia też na mocniejszych łukach, jeśli uzna, że jest to za wysoka prędkość, co oznajmia takim symbolem krętej drogi. A także teoretycznie zwalnia przed skrzyżowaniami, jednak to jest jedyne miejsce, w którym ta funkcja mi działała i było to trochę bezsensowne. Mamy też tutaj oczywiście funkcję utrzymania w pasie ruchu, która działa różnie. Czasami jadąc po lekkim łuku, Qashqai trzyma się bardzo blisko jednej czy drugiej linii, a gdy ta linia zastąpiona jest krawężnikiem, to często przestaje działać. Za to mój test szykany zdawał bezbłędnie za każdym razem i robił to bardzo płynnie. Przejdźmy teraz do ujęć nocnych. Po otwarciu zamka centralnego z przodu włączają się światła do jazdy dziennej, pod lusterkami ciemno, a z tyłu włączone lampy. Bagażnik oświetlony jest bardzo mocno dwiema lampkami, jednak są to tylko zwykłe żarówki. Z tyłu na kanapie trochę ciemno i tutaj również są żarówki. Tak samo jak z przodu, tylko tutaj jest przynajmniej o wiele jaśniej. Zobaczmy więc, jak wygląda wnętrze po odpaleniu. Z tyłu podświetlone są tylko przełączniki szyb. Z przodu dobrze widoczny head-up i zegary cyfrowe, tak jak nad lewym kolanem i na drzwiach, oprócz tych od pamięci fotela. Na środku wszystko dobrze widoczne. W całkowitej ciemności kamery radzą sobie kiepsko, jest mnóstwo szumów. Pod podłokietnikiem podświetlone wejścia U S B, a w schowku przed pasażerem bardzo słabe oświetlenie żarówką. Na podsufitce wszystko dobrze widoczne, a w lusterkach kolejna żarówka. Jak widzieliście, mamy też tutaj delikatne oświetlenie ambientowe w postaci białych pasków na drzwiach, a także na konsoli centralnej.
Tak prezentuje się oświetlenie zewnętrzne Qashqaia. Z przodu widzimy światła full L E D z kierunkowskazem i światłami przeciwmgielnymi. Na lusterku również LEDowy kierunkowskaz, a z tyłu światła LEDowe z LEDowym kierunkowskazem. Niestety takie ogólne wrażenie po ciemku lekko psuje to żółte podświetlenie tablicy rejestracyjnej. Tak świecą reflektory na postoju. Są one mocne, a wiązka jest całkiem szeroka. Dodatkowo światła drogowe robią dobre wrażenie, świecąc wysoko i szeroko. A są to topowe światła LEDowe z technologią matrycową. Podczas poruszania się ciemną drogą jedziemy ciągle na światłach drogowych i komputer wycina poszczególne fragmenty wiązki, aby nie oślepić innych kierowców. Samo wycinanie działa bardzo dobrze, z dużym marginesem bezpieczeństwa, jednak nie ma tutaj tak dużo tych stref, jak na przykład w testowanej Kia Sportage. Tak natomiast prezentują się na autostradzie. Ogólnie są to dobre światła, ale wśród tych matrycowych testowanych przeze mnie umieściłbym je jak na razie chyba na ostatnim miejscu. Porozmawiajmy teraz o cenie. Ceny Qashqaia zaczynają się od stu trzydziestu siedmiu tysięcy złotych za wersję Acenta z silnikiem stuczterdziestokonnym. Dopłata do mocniejszego wariantu to cztery tysiące złotych, a do skrzyni automatycznej to kolejne dziesięć tysięcy. Aby wybrać napęd na cztery koła, musimy wejść na wyższy poziom wyposażenia N-Connecta za dodatkowe dziesięć tysięcy złotych i dopłacić osiem tysięcy za cztery W D. Ceny hybrydy e-Power zaczynają się od stu siedemdziesięciu sześciu tysięcy złotych za wersję N-Connecta. Tak wygląda podstawowa wersja Acenta i tutaj widać, jak mocno felgi wpływają na ogólny wygląd samochodu, a w środku mamy fizyczne zegary i mniejszy ekran multimediów. Tak w kontraście wygląda najdroższa wersja Qashqaia, czyli taka jak testowany egzemplarz, za uwaga dwieście sześć tysięcy złotych. Ała. Jeśli miałbym polecić Qashqaia w takiej optymalnej konfiguracji, to byłaby to wersja N-Connecta z silnikiem stupięćdziesięcioośmiokonnym, z automatem i napędem na przód, dołożyłbym dwa pakiety i finalna cena to sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Więc no, tanio nie jest. Przechodząc do podsumowania, po dwóch dniach jeżdżenia i po przygotowaniu tego całego testu, Qashqai nie wywołał u mnie większych emocji, ani jakoś bardzo pozytywnych, ani tym bardziej negatywnych. Jest to taki bardzo poprawny i praktyczny, nowoczesny samochód segmentu C, będący już w połowie drogi między typowym crossoverem jak Mazda C X trzydzieści czy Kia XCeed, a S U V-em na wzór Kia Sportage czy Mazdy C X pięć.
W wersji e-Power uważam, że są po prostu za drogi, a wersjami czysto spalinowymi jeszcze nie jeździłem. Więc jeśli jesteście zainteresowani Qashqaiem, bo na przykład po prostu bardzo się Wam podoba, to inne jego aspekty Wam tej opinii nie zepsują. Także dzięki za oglądanie. Zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, aby mógł testować dla Was coraz więcej różnych marek. Czekam w komentarzach na Twoją opinię odnośnie Qashqaia. A jeśli podobał Ci się ten test, to możesz zostawić łapę w górę i widzimy się w następnych filmach. Bye!